Czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd bierze się szczęście, którego doświadczasz? Gdzie jest źródło tego, co daje ci radość i nadzieję? Bo dobrze jest trwać w chwili, kiedy to poczucie bycia szczęśliwym jest intensywnie odczuwalne. Ale co jeśli to doświadczenie gdzieś gubimy? Gdy wiemy, gdzie to źródło mojego i twojego szczęścia się znajduje, jest nam łatwiej, bo owszem, możemy je zgubić, ale mając to doświadczenie, będziemy wiedzieć, gdzie szukać. I chyba trochę o tym jest ta dzisiejsza liturgia słowa piątej Niedzieli Wielkanocnej. Ta niedzielna kolekta, a więc modlitwa, która zbiera wszystkie nasze prośby, będzie mówiła o doświadczeniu prawdziwej wolności i wiecznym dziedzictwie, bo jedno i drugie jest moją i twoją obietnicą, obietnicą, jaką Bóg złożył swoim dzieciom. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich opowiada o Szawle, który spotyka na swojej drodze osoby, które okazują się odegrać kluczową rolę w jego życiu. Dzieje apostolskie w ogóle to opowieść o młodym kościele, a wiemy, że młodość niekiedy może przebiegać nieco burzliwie. Jeżeli przeżywamy jakieś trudności w wierze, wątpliwości, to myślę, że ta Księga Dziejów Apostolskich jest dla nas, bo w niej możemy zobaczyć, że tam są również nasze problemy. Ale może nieco o Szawle. Wiemy, że jest już po nawróceniu, wiemy, że chce głosić Ewangelię, ale widzimy, że nie za bardzo mu się to udaje. Nikt mu nie ufa. Wszyscy kojarzą go z jego poprzednim życiem faryzeusza, który prześladuje chrześcijan. Do czasu. Do czasu, kiedy spotyka Barnabę, bo to właśnie Barnaba próbuje uwiarygodnić Pawła. On go przygarnia, zaprowadza do apostołów, opowiada jego historię. Barnaba zaryzykował swoją reputację, aby pomóc Szawłowi odnaleźć się w tym młodym kościele, bo wcześniej nikt go nie chciał. Barnaba w końcu nadaje kierunek Pawłowi. Tym kierunkiem będą podróże misyjne. Paweł miał jeden problem. Dopóki nie spotkał się z własną niemocą, z przekleństwem w tej własnej historii, chciał działać sam. Ale szybko zobaczył, że tak się nie da. Ta przyjaźń Pawła i Barnaby wcale nie trwała długo. Niebawem po powrocie z Cypru się poróżnią, rozejdą się w swoje strony, ale dziś w tym pierwszym czytaniu Bóg nam pokazuje, jak ich drogi się łączą. A pokazuje nam to, żebyśmy również my sami zobaczyli, jak wiele w naszym życiu zmienia obecność konkretnych ludzi.
Paweł bez relacji był martwy. Zresztą wszędzie chcieli go zabić. Miał doświadczenie spotkania zmartwychwstałego Jezusa, ale nie miał doświadczenia relacji. Więź z Barnabą otwiera go na świat, otwiera go na doświadczenie bycia świadkiem Ewangelii. W tym pierwszym czytaniu słyszymy również o hellenistach, którzy chcieli Pawła zabić. Helleniści to byli tacy bardziej liberalni Żydzi. Byli pod wpływem greckiej kultury, myśleli zupełnie inaczej, bardziej otwarcie niż inni Żydzi. A dlaczego chcą zabić Pawła? No, wielu biblistów uważa, że chodziło o zemstę za Szczepana, którego Paweł pozwolił ukamienować. I moi drodzy, czasami ten trud wybaczenia drugiemu człowiekowi może być ponad nasze siły. Być może kiedyś znajdziemy się w sytuacji, w której sobie nie poradzimy, tak jak ci helleniści. Doświadczymy momentu, w którym będzie w nas najzwyczajniej za mało miłości. Takie rzeczy się zdarzają, takie rzeczy się mogą w nas zdarzyć, że nie będziemy potrafili wybaczyć, że nie będziemy potrafili bardziej kochać. Albo przynajmniej takie będzie nasze wrażenie. Może nie będzie to czymś niepokonalnym. Zresztą Pan Bóg w tej liturgii słowa będzie nas prowadził właśnie do zrozumienia tej logiki większej miłości. Drugie czytanie. Drugie czytanie to list Jana. Jego celem listu jest walka z herezjami w młodym kościele. I Jan znowu pisze o Bogu jako światłości, która prowadzi nas do celu. A bycie blisko tego światła to nie tylko unikanie grzechu, ale to przede wszystkim miłość. Bo jeżeli twoja relacja z Bogiem jest autentyczna, tak pisze święty Jan, jej potwierdzeniem będzie miłość wyrażona w czynie i prawdzie. Tak pisze Jan, który chce tobie i mnie powiedzieć, że więź z Bogiem będzie w naszym życiu sprawiała, że będziemy mierzyli się z miłością do drugiego człowieka oraz z prawdą. Zwłaszcza tą prawdą, która nieraz pewnie będzie dla nas trudna do wypowiedzenia. To robi z nami Bóg. Otwiera nas na prawdę i na drugiego człowieka. I to otwarcie na prawdę oznacza również uświadomienie sobie tego, czego Bóg ode mnie chce. No bo nie chcę, abyś był czy była lepszą wersją siebie. To nie o to chodzi, bo nie to da ci szczęście. Bo doświadczenie bycia blisko Boga wcale nie jest wynikiem naszych starań. To jest właśnie chyba pułapka, na którą najczęściej dajemy się nabrać.
Doświadczenie bycia blisko Boga jest wynikiem daru, daru, który mamy od Ducha. I to doświadczenie otwiera nas również na drugiego człowieka. Zobaczcie, że często myśląc o tym, że przysługuje nam szczęście, wchodzimy w realizację swoich pragnień. Nieraz tak się nakręcamy w tych realizacjach, że wchodzimy w jakąś nieraz już utopię, bo nie wystarcza nam już to, co mamy. Przy tym bardzo często zamykamy się na ludzi, bo chcemy być ciągle kimś innym. Nie uciekaj od samego siebie, bo doświadczenie bliskości Boga będzie prowadziło cię w głąb siebie samego, a to głębiej będzie czasami znaczyło dla ciebie po prostu bardziej kochać. Bo Chrystus nie przychodzi w nasze życie, aby pokazać nam, jak bardzo różnimy się od Niego, jak wiele nam do Niego brakuje, jaki On jest święty, a jacy my jesteśmy grzeszni. Przychodzi pokazać, jak bardzo jesteśmy do Niego podobni. Przychodzi, żeby powiedzieć, że potrafisz kochać tak jak On, że przecież ty też potrafisz dawać swoje życie, dawać je z miłości. Potrafisz to, bo Duch Święty daje ci taki dar. I poprawa naszego życia nie polega na nieposiadaniu grzechów, ale polega na tym, że chcemy iść głębiej, głębiej relacji, głębiej życia. Czytaj więcej, kochaj bardziej, nie wiem, mierz się z życiem, takie jakie w tej chwili masz. Bóg się wcale nie pomylił, składając w tobie taką zdolność do kochania. No i dzisiejsza Ewangelia z pięknym obrazem winnego krzewu, latorośli. No, krzew winny i latorośle to jedno. Przez cały czas Wielkanocy w czytaniach przypomina nam się, że Bóg o wiele bardziej zabiega o ciebie niż ty o Niego. Bo po to przyszedł. Przyszedł, żeby pokazać ci, jak Mu zależy na tobie, na twojej bliskości z Nim. No więc skoro Jemu zależy na tobie, więc może tobie też powinno trochę zależeć na sobie samym. I to nie jest egoizm. Jak mierzysz się z miłością do samego siebie? To jest właśnie odkrywanie tego, co ma być w twoim życiu tym głębiej. Poświęć sobie czas, uwagę, poświęć sobie troskę, bo wtedy będziesz miał i miała ogromną szansę zobaczyć, jak blisko ciebie jest Bóg. Kto dla ciebie jest tym winnym krzewem? Kim jest ten ktoś, kogo ja mogę obdarzyć szczęściem? Nie zobaczymy tego, jeżeli nie będziemy mieć miłości do samego siebie.
Ona mnie i Tobie pozwala doświadczać również miłości do innych, a z kolei w tym doświadczeniu miłości do innych będziemy mogli zobaczyć miłość Boga do nas. Bo Bóg jest we mnie miłością do samego siebie, jest we mnie miłością do innych. Szukaj Boga głębiej, nie na zewnątrz siebie, nie w obyczajach. Jezus mówi w Ewangelii, nic beze mnie nie możecie uczynić. I mówi to, aby nas uwolnić od obsesji bycia najlepszym. Wcale najlepszy i najlepsza być nie musisz. I nie daj sobie tego wmówić. Nie musisz iść zawsze utartym szlakiem, szlakiem, który idą wszyscy inni, bo czasami się w twoim życiu tak nie da. Ważne jednak, żebyś pamiętał i pamiętała, gdzie jest to źródło, które daje ci moc. A jeśli będziesz do niego wracać, to będziesz również docierać do tych miejsc w twoim życiu, które będą dawać ci szczęście. I tego sobie i wam z całego serca życzę. Dobrej niedzieli.